Moi drodzy, to żadne duchy. My dzisiaj z panią Pauliną nie będziemy straszyć. Jesteśmy e, piękne, przepiękne panny e, młode. Oczywiście witam serdecznie panią Paulinę Lupę. Ja już e, rozbieram się z mojej dekoracji dzisiejszej.
Witam. Tak.
Zaraz będziemy o tych trendach i welonach e, wspominały. Pani Paulina Lupa, stylistka, dzisiaj zawitała do naszego studia i dzisiaj będziemy mówić o obowiązujących trendach właśnie w tej modzie ślubnej. To co, może zaczniemy właśnie od tych welonów, skoro już miałyśmy je na głowie.
Możemy.
Zaczynamy od tego pierwszego, który, który ja miałam na głowie. On, tak jak mówiłyśmy, jest, może zakrywa twarz na samym z przodu, tak?
Tak, może. Jest podwójny, więc można tą, tą twarz e, zakryć na jakby na wejście, czy to do kościoła, czy to do Urzędu Stanu Cywilnego.
I czy takie jeszcze welony są teraz w modzie, żeby właśnie zakrywać tą twarz?
Są, oczywiście, oczywiście. To zależy. Jeśli panna młoda chce, to może sobie na to pozwolić, może, może mm, jakby skorzystać z tej opcji. To zależy też jaką...
Czyli nie jest, nie jest to passé.
Nie, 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 oczywiście. Tylko wszystko zależy, musi, wiadomo, pasować jakby w całości, z sukienką, z, z jej stylem, z jej fryzurą. Wszystko musi mieć ręce i nogi.
I teraz przejdziemy do tych kolejnych welonów, które są obok pani.
Tak.
Czym one różnią się od tego, który ja tutaj trzymam w ręce?
No ten jest nam właśnie podwójny, on ma przyszywane e, na, na jakby tak, takie, takie kryształki, także też jest ładnie dociążony i, i
Tak, przepiękne takie koraliki. O, i tak, moi drodzy, go tutaj sobie otwieramy. Albo właśnie narzucamy na przód, tak.
tak, także pozamykamy. Dokładnie, jest biały, także jest też końcówki ma obszyte. E, bardzo fajnie się układa, także do takiej fajnej, skromnej sukienki można go założyć. E, bardzo ładnie wtedy wygląda.
Mhm. Dobra, super.
E, ja mam w tej chwili taki, taki bardzo prosty, taki można by powiedzieć nie za długi i też nie za krótki ten welon, ponieważ welony mogą być nawet do ziemi, tak, albo nawet mogą się jeszcze tak, mogą się ciągnąć, także to zależy, jaki efekt chcemy uzyskać.
Do ziemi i, i mogą się ciągnąć za panną młodą, tak jest.
Ten jest takim welonem, jak widać, takim brokatowym, tak, takim bardzo mieniącym.
Mieniącym się jeszcze, jeśli mamy przepiękną pogodę i słońce, to szczególnie na pewno panna młoda się mieni.
Tak, w takim, w takim kolorze bardziej ecru, czyli do takich sukienek właśnie w, w tym odcieniu. I też bym raczyła bardziej jakby do takiej sukienki skromnej go po prostu dać. No ale mówię, to wszystko zależy.
Bo on już jest dość bogaty, prawda? I mamy jeszcze te kryształki, które połyskują, także tutaj...
Tak, tak. Ten brokat, tak, który tutaj po prostu, wiadomo, trzeba go ładnie odprasować.
Tak.
Ja go przyniosłam, więc przywiozłam, więc się trosze, troszeczkę nam pogniótł.
I jest też fajny, bo jest taki troszkę dłuższy, dłuższy na pewno niż ten, który ja trzymam w ręce.
Tak, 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 dokładnie.
I kolejny wyszywany z koronką.
Tak, on też się tak lekko mieni, ale jest z koronką, ręcznie przyszywany. E, no i też trzeba jakby dopasować, tak, do sukienki.
Mhm. Też ym, czy sukienka w tym wypadku powinna być z jakimś takim dodatkiem, z jakimś haftem, tak żeby pasowała?
Gdzieś tam najlepiej, albo zupełnie gładka i wtedy taki welon, albo gdzieś tam, żeby jakby do całości to, to pasowało. Także trzeba to wszystko jakby ustalić, wszystko przypasować do siebie.
Mhm. Mhm. Oczywiście wiemy, że panna młoda w momencie, kiedy poszukuje sukni ślubnej, przygotowuje się do tego kilka miesięcy nawet. To jest czasami najważniejsze dla przyszłej żony.
Dokładnie.
Kiedy już powinnyśmy zacząć szukać naszej wymarzonej sukni ślubnej?
No już e, najlepiej tak e, sobie ze spokojem, tak rok przed.
Rok przed. To mnie pani zaskoczyła, to nawet nie wiedziałam tak długo.
Tak, tak sobie, ale tak, ale tak, ale tak ze spokojem, dlatego że jest tak dużo w tej chwili na rynku sukien ślubnych, tak dużo czy to producentów, projektantów, czy sukni sprowadzanych z zagranicy. Czasem nawet się okazuje, że chcemy jakiegoś projektanta z zupełnie innego kraju, a to wymaga czasu, bo samo uszycie takiej sukienki to troszeczkę trwa i też mamy na spokojnie, możemy sobie przyjść tam na, na, na przymiarki, ze spokojem e, wszystko omówić, e, żeby to nie było też e, no, na wariackich papierach i też jest to spokojniejsza praca dla tych, którzy szyją, no chyba że wypożyczamy sukienkę, to jest inna sprawa, chociaż też gdzieś tam muszą mieć czas na te, na te poprawki, żeby do nas tą sukienkę dopasować.
Mhm. Mhm. Oczywiście, że tak. A jakie trendy teraz w tym sezonie, tego lata obowiązują, jeśli właśnie chodzi o te suknie ślubne i akcesoria i dodatki?
Znaczy bardzo dużo, bardzo dużo jest w tej chwili sukienek retro. Także to jest tak, cofamy się w czasie, dużo jest tych retro, e, więc e, no, mm, ta długość siedem ósmych taka, ale też no, niskie dziewczyny muszą uważać na tą długość, tak?
Czyli jednak cofamy się w czasie.
E, wtedy ważne są buty, żeby jednak ten obcas e, i ładne buty trzeba mieć, tak? Także do, do tego. O butach może jeszcze dojdziemy do tego tematu, bo
Tak, o butach będziemy mówić, bo ja już kątem oka widzę, że one również przybyły do nas do studia, także to za chwilkę będziemy je pokazywać.
ale no najmodniejsze i naj, najbardziej cieszące się suknie ślubne jakby tym powodzeniem, no to są długie suknie, jednak no nie nosimy długich sukni na co dzień.
I to ma być ten jeden, jedyny wieczór, kiedy mamy być przepiękne i jedyne w swoim rodzaju.
Dokładnie, dokładnie, tak.
No właśnie, chciałam się również zapytać, bo taką sukienką, suknią ślubną, którą myślę każda z nas zna, to jest ten typ princeski, tak? Czyli tutaj ten gorset do góry i puszczona na dole. Czy ona nadal jest modna?
Nadal jest modna, ale no to zależy, jak ta przyszła panna młoda, jak ona chce wyglądać, tak? Czy ona jest typem, że lubi dużo, tak?
I może do jakiej figury taka princeska pasuje, bo to też nie dla każdej kobiety będzie odpowiednie.
I no tak, tak, nie, nie dla każdej. E, oczywiście e, jakby ten gorset trzeba dopasować, no na czymś musi się też trzymać, tak? No chyba że umiemy, umiemy sobie z tym tematem poradzić.
E, musimy też pamiętać, że takie sukienki, e, no musimy się przyzwyczaić do nich, tak? Bo często widzę, jak e, młode e, dziewczyny w takich sukienkach, szczególnie bez, bez naramek, tak?
Mhm.
Ciągle poprawiają ją, tak? Ciągle po prostu im tam.
Tak, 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 tak.
Tego, to też trzeba umieć.
Szczególnie podczas wesela, bo jeszcze w kościele możemy tyle wytrzymać i potem przychodzi wesele, taniec, tak?
Tak. Później jest non-stop albo biorą i tak ciągle poprawiają tą sukienkę, więc e, e, no musimy się przyzwyczaić do niej.
I
E, albo sobie wcześniej poćwiczyć z innym jakimś gorsetem nawet, e, czy, czy, czy z, z takim modelem po prostu góry.
musi być dobrze dopasowana.
Tak, musi być dobrze dopasowana i nie wolno nam się garbić, bo momentalnie jak się garbimy, tak, momentalnie jak się garbimy, wszystko schodzi niżej, sukienka nam się po prostu wydłuża, ciągle ją depczemy i, i zaczynają się po prostu problemy.
Mhm. Od razu tak. Czyli proces...
No niestety trzeba trzymać się prosto, wtedy też ładniej e, wyglądamy na zdjęciach.
Tak jest. Ładniej wyglądamy, ładniej nasz biust się prezentuje.
Tak, dokładnie.
Oczywiście, że tak. Teraz suknie ślubne, na które również zwróciłam uwagę, ale to chyba dla tych bardziej odważnych pań. To suknie, które są krótsze z przodu, pokazują nasze kolana i trochę dłuższe z tyłu. Czy również takie są modne dzisiaj, w tym sezonie?
No, są też... E, e, ja osobiście jeszcze do tej pory nie widziałam takiej sukienki, jeśli chodzi o sukienkę ślubną. Owszem, normalne sukienki takie są, ale rozmawiałam z projektantką, mówi, że nie ma problemu, żeby taką uszyć. Trzeba oczywiście ją odpowiednio jakby zaprojektować. E, trzeba mieć odpowiednie nogi do takiej sukienki, bo nie każde nogi się do tego nadają, także e, no wszystko jest możliwe, tak?
Wszystko jest możliwe. Jeśli jest pomysł w głowie panny młodej, to jest on gotowy do realizacji.
Zresztą tak. Zresztą ja bym namawiała, namawiała dziewczyny, zresztą też tak robią, idźcie, poprzymierzajcie, zobaczcie sobie, w jakim fasonie jest wam najlepiej, w sklepach też wam doradzam, jeśli nie, no to idźcie, z, porozmawiajcie z, z jakąś stylistką, tak, czy stylistą, który po prostu zajmuje się tym tematem, żeby po pierwsze pięknie wyglądać, ale też żeby to było na tyle praktyczne, tak, czy ta sukienka musi być szyta z, jakby z, w całości, czy gdzieś tam po prostu lepiej podwójnie, tak, czyli góra i dół, czy co z długością, czy jednak ją skrócić, bo jesteśmy na przykład bardzo drobne i bardzo takie e, niskie, to lepiej po prostu tą sukienkę, żeby ona nie była jakby za ciężka, tak, do naszego, do naszego ciała.
Mhm, mhm. Naszej sylwetki.
Dokładnie.
Chciałam się jeszcze zapytać, zanim przejdziemy do naszych sukni ślubnych i akcesoriów, które dzisiaj mamy tutaj ze sobą. Często jest tak, że panna młoda ma już w głowie ten wzór wymarzonej swojej sukienki.
Przeważnie.
Tak przeważnie jest.
Albo gdzieś widziała już w gazecie.
Albo gdzieś widziała i chciałaby właśnie podobny wzór, ale koleżanki, często mama też chce wybrać się właśnie na te poszukiwania tej sukienki. Co wtedy? Komu zaufać najbardziej? Czy lepiej iść samemu i zaufać sobie, czy zabrać ze sobą osoby takie jak mama czy koleżanki, przyjaciółki?
Znaczy ja uważam, że zawsze, zawsze, zawsze jakieś kobiety powinny iść, tak? Ponieważ no, w sklepie to jest różnie. Jakieś panie, które tam sprzedają, wiadomo, że zależy im na to, żeby po prostu ten towar sprzedać. No i nie zawsze są tak, nie zawsze będą obiektywne.
Nie zawsze mogą być obiektywne.
E, no ale z drugiej strony, kogo zabieramy? Czy ten ktoś, e, czy te panie mają też jakiś styl? Często są to odmienne style. E, mamy przeważnie chcą, żeby dziewczyna szła w welonie, a na przykład no, tej przyszłej pannie młodej no nie śnił się welon, tak? No nie, nie jest to jej spełnieniem marzeń, zresztą dokładnie.
Jak tutaj to wyważyć, kiedy iść na kompromis, a kiedy nie?
Często, często spotykam się z tym, że tylko do kościoła zakładają welon, a później już po prostu go gdzieś tam na bok, nie? No robią te kompromisy, ale no ostatnio też miałam taką sytuację, gdzie e, szczególnie no ma, mama tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, babcia bardzo chciała, żeby sukienka była bardzo tradycyjna, no ale wybrałyśmy pierwsze tylko jak zobaczyłam dziewczynę, mówię styl retro, tylko po prostu no idealna uroda do tego i ona też on, o takiej sukience marzyła, więc miała gdzieś tam ta mama e, taki, można by powiedzieć, e, inny, inny głos za tym, żeby jednak e, w, tej, w, tej, w tym stylu retro jej córka szła.
Mhm.
Zamówiły sukienkę, zrobiłam jej parę zdjęć, żeby sobie zobaczyła, jak, jak się czuje, jak wygląda. No i ten to retro zostało, tak? I, tyl-, i tam się, tam się nie dało na przykład już welona dodać, tak?
I jest zadowolona.
Tylko tym bardziej dziewczyna miała takie dosyć krótkie włosy, więc tylko właśnie taką, o, coś w takim stylu, taką opaskę.
Taką opaskę elegancką z białym kwiatuszkiem.
Eee, no i no są akurat takie, albo akurat ona miała też taką, o, że można było włożyć też takie do wkładania.
Mhm.
Zaraz może pokażę bliżej. Teraz bardzo modne w tym stylu retro, że sobie po prostu zakładamy, o, i tak na, na jedno oko, nie?
O.
Że sobie tutaj, o, muszę się, trzeba ją poukładać i sobie możemy tutaj po prostu ją włożyć, nie?
Mhm.
W ten sposób, że jest jakby na, na to jedno oko, nie?
Super.
No i idealnie tak.
Bardzo fajnie. I to już jest bardzo ciekawy i fajny dodatek.
I jest to już wy, takim wy, wykończeniem gdzieś tej, tej sukienki, ewentualnie jakieś może krótkie rękawiczki do tego, fajne, fajne buty i, i wystarczy.
Mhm. Super. Wobec tego my, moi drodzy, oczywiście teraz będziemy rozmawiać o stylizacjach, o sukienkach, które trafiły do nas do studia w Kupcu Poznańskim i o tych akcesoriach, które tutaj również u nas się znajdują. Także Państwa zapraszamy na króciutką przerwę, na reklamę, a tuż po tych reklamach zapraszamy do naszych wspólnych stylizacji właśnie sukien ślubnych.